Siemanko, widzowie, z tej strony iPowered. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wykonać epickie wyzwanie tygodnia ósmego w Fortnite, w którym musimy przejechać z Durr Burgera, czyli z tej miejscówki, gdzie teraz jestem, do pizzerii Pit, czyli tutaj do tego, bez wysiadania z auta. Jeszcze zanim wam to pokażę, to możecie wpisać mój kod w sklepie iPowered. Bardzo byłbym wam wdzięczny za to. I tak, jeżeli chcemy to wykonać, to potrzebujemy opon i paliwa. Bo niestety tu mi się paliwo nie zrespiło. To sobie znajdźmy jakiś samochód, co ma najwięcej to paliwa. Wszystkie mają sześćdziesiąt. O, trudno. Zabieramy furkę i jedziemy. Idźmy z tym radiem. Zaznaczamy sobie punkt i po prostu najkrótszą drogą jedziemy do niego. Mam nadzieję, że mi starczy kurka tego paliwa. No ale czy ja mogę przejechać? Jeszcze, jak sobie jadę? No. Także możecie jeszcze suba strzelić i łapeczkę w górę pod filmem. Obczaić moje inne poradniki do wyzwań z Fortnite'a. I co, i elegancko. Mam nadzieję, że dzisiaj też streamka planuję odpalić. Ale nie wiem, czy się uda. Ej, na luzie starczy to paliwa. Kurde, co ja tak dramatyzowałem. Jak przejedziecie przez iglicę, żeby was goście nie zabili, to powinno być na easy, ale jeżeli nie dacie rady, to, to naparzanka zostaje, nie? Żeby to wykonać. Oj, mało paliwa jest. Na liczniku mam nadzieję, że dojadę. pięćset metrów zostało. Let's go. czterysta. Hmm, może mi nie starczyć jednak. Ale już widać pizzerię. Kurde. Także zaopatrzcie się najpierw w karnister z paliwem, tam na tej miejscówce, zanim wjedziecie w podróż do tego miejsca. Dawaj. Dobra, udało się. Tak jest. Także to było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.